Kotwica to jest zapisanie stanu emocjonalnego zasocjowanego, czyli podłączonego do jakiegoś albo obrazu, albo dźwięku, nacisku w ciele, albo właśnie na przykład tak zapachu czy smaku. Więc mamy 5 zmysłów, wakok, tak, nasz, i wtedy my możemy w jakiś sposób zapisać sobie konkretny stan emocjonalny pod na przykład naciskiem w ciele.
No właśnie, teraz o tą kotwicę muszę zapytać i w ogóle o tą kotwicę, bo niesamowite odkrycie było w kontekście właśnie damsko-męskich relacji, bo byłam zaskoczona właśnie, że najsilniejszą kotwicą jest zapach.
Mhm.
Nie będę się tu chwalić, ale ty masz ich dużo, nie?
Czy po obrazach?
Zapachowe masz kotwice?
Nie, zapachowych akurat nie mam.
Jeszcze nie. A najsilniejsze są, to czemu nie korzystasz z najsilniejszej siły?
Tak. Wiesz co, ze względu na to, że ja po prostu mam, ja w ogóle słabo czuję zapachy ze względu na to, że mam skrzywioną przegrodę nosową.
Aha.
Więc tutaj po prostu też fizyczne, u mnie ten zmysł jest najsłabszy.
Rozumiem. Ograniczenia fizyczne. Aha, aha.
U mnie ten zmysł jest najsłabszy, natomiast, że tak powiem, mam takie nieświadome kotwice węchowe, tak? No bo jeżeli czuję właśnie jakieś, nie wiem, potrawę, tak? Czy jakieś jedzenie, które mi się z czymś kojarzy, no to od razu jakby już ten stan się buduje.